Przy piecu się stoła, krupnioki se grzoła, a ja ją majt, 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 ona się śmiała. Hehehe. O, witajcie, adepci z survivalu, bushcraftu, czy jak to zwał. Dzisiaj zrobimy sobie trzy prawa. Mianowicie woda, ogień i kawa. No to co? Startujemy. Zobaczcie, jaki piękny szlak kolejowy. Pójdziemy sobie wzdłuż tych pięknych torów w poszukiwaniu, tak jak mówiłem, pierwszego prawa, czyli wody. Potem będzie ogień i trzecie prawo kawa. Oczywiście nie będziemy zapieprzać po tych torach, bo będzie jechało pendolino. To gdzie, kurwa, w krzaki będziemy skakać do rowu? Nie. Pa, patrzcie. Wzdłuż każdych torów biegnie taki pas peposz. Ja to nazywam peposz pas. Jak są bus pasy, to wzdłuż torów w lesie leci peposz pas, czyli wycięte kawał chaszczu, wszystkiego. I właśnie tym sobie będziemy dreptać wzdłuż tego pięknego szlaku kolejowego w poszukiwaniu wody. Kurna, deszcz padał. Miękko troszkę na tym peposz pasie, ale bezpieczniej niż na torach. Pójdę jakieś parę kilometrów, może dwa, może trzy. I myślę, że znajdę jakiś fajny potok wodę zdatną w miarę do picia. I zrobimy sobie kawkę. Oglądajcie dalej. Może coś ciekawego wyciągnięcie z tego materiału. Coś przyswoicie. Łapa w górę od razu. Subskrypcja. Komentarz. Pozytywny, negatywny. Nieważne jaki. Ważne, żebyście komentowali, oglądali, lajkowali, dawali łapy w dół. Czasem pieprzę głupoty, ale zawsze coś możecie wyłowić z moich materiałów. Dobra, lecimy dalej w poszukiwaniu wody. Proszę, zobaczcie. Mamy źródło wody, potoczek. Przejdziemy się teraz W górę potoku sprawdzić, czy tam jakie mięcho już się nie rozkłada, jaka padlina i nie zanieczyszcza nam wody. Ocenimy ją organoleptycznie, czyli za pomocą węchu, wzroku. Na początek. Potem ją przegotujemy, zanim zaczniemy ją pić. Może to nie będzie bezpieczny sposób. Bezpieczny sposób. Może to nie będzie bezpieczne dla moich bebechów, dla moich flaków, ale myślę, że się nie posram. Dobra, idziemy sprawdzić, tak jak wspomniałem, czy tam coś się już nie rozkłada w tym potoku. Potok wygląda dość ciekawie. Kurczę, myślałem, że jakieś łatwiejsze dojście będzie do tego strumyczka potoczku. A tu, zobaczcie, trzcina taka, krzaczory, bagniory. Ale da się jakoś przetrwać, przejść. Jakoś to przejdziemy. Tam za mną są tory, po których myśli, wzdłuż których myśli, nie po torach, nie wzdłuż. No ale kawałek trzeba było iść po torach, bo tak jak widzicie, mostek, wiadukt, jak to tam się nazywa, nie wiem, dobra. Przedostałem się już do tego potoczku. Idziemy zobaczyć, tak jak mówiłem, czy tam co już nie gnije wcześniej. W okolicy takie bagniora i troszkę nie bardzo pachnie. Ale miejscowa jest całkiem fajna, żeby się schować. Bo nikt inny tu nie wlezie w takie gówno. <laughs> Tak powiem, w taki gównolit. Kuźwa. Nikt nam tu nie będzie przeszkadzał. Będziemy tu sobie mogli spokojnie posiedzieć. Kilka powalonych drzewek mogą posłużyć za przeprawę przez ten potoczek. Bo myślę, że sobie przejdę za chwilę na drugą stronę, bo tam mi się bardziej podoba z tamtej strony niż obecnie z tej, z której jestem, bo tutaj mówię, bagna, chaszcze, nie za fajnie. Zobaczcie, jaka fajna miejscowa. Tu ten potoczek. Za chwilę się przepierdzielimy na drugą stronę. Nie wiem, czy po tym drzewie, czy po tym tam wcześniejszym. O, tam. Tam widzicie? Po tamtym chyba będzie łatwiej przejść. Podoba mi się z tamtej strony. Dobra, nie ma co gadać, przełazimy. Uff, powiem wam szczerze, kurwa, zmęczyłem się. Zmęczyłem się masakrycznie. Ach, pierdziele. Trzeba oddech złapać, no już nie te lata. A jak człowiek miał szesnaście lat, to kurwa by przebiegł po tym pniaku. A teraz już nie to samo. Kondycja nie ta sama, trzeba nad nią popracować. Więcej wyjść w teren trzeba zacząć robić.
O, posiedzę sobie chwilunka i targam w to miejsce, co wam pokazywałem. A teraz sobie zobaczcie, jak pełzłem po tym pniaku. Jak dżowniczka. Już kurwa. Ślisko. Ślisko. Nie za fajnie. Ach. Nie ma jak to kurwa na czworaka przechodzić po pniakach. Na klęczkach, ale jest, przedeszłem. Przedostałem się na drugą stronę. No, dostałem się w to miejsce, co wam pokazywałem. Powiem wam, miejscowa zacna. Pięknie tu. Zobaczcie sami. Wrócę się w koło. Ładne, złamane drzewo można wykorzystać na schronienie. Tam następne leży, można sobie na nim fajnie usiąść. Miejscowa fajna na jesień, wczesną wiosnę, bo tu badziory w koło, bagna, woda, mokro. Będzie pełno kopruchów w lato. Uff, ale zobaczcie. Jakiś gnój już był. Browara wypierdzielił. Wsadził do siatki puchę. Nie wziął jej ze sobą. Wypieprzył pod drzewo i niech leży. Dobra, rozkładamy majdan i tak mówię. Trzy prawa dzisiaj. Ogień, woda, no i kawa. Trzy prawa. Można by powiedzieć w survivalu. Bez kawy długo nie pociągniesz. <laughs> Witajcie, teraz widzicie moją gębuchę. Ściągnąłem kominiarę, bo mi się ciepło zrobiło, ale jak szłem, to wiał wiatr i dlatego miałem ją założoną. Nie, żebyście mnie nie rozpoznawali czy nie widzieli, bo ja się swojej gęby nie wstydzę i tego, co robię. Rozłożę swoje dyndadeło. Wykorzystam to zwalone drzewo i obok rośnie drzewko, żeby mieć na czym siedzieć, żeby nie siedzieć na ziemi, bo mokro. A nie wziąłem kalimaty, ale zawsze mam dyndadełko. Wieszam.
Nie mamy na czym siedzieć. No i się już bujam. Troszkę mi to zajęło, ale pniaki, do których przywiązałem moje, przymocowałem moje siedzisko, dyndadło, były troszkę za grube i musiałem na szybko, a jednak nie aż tak szybko pomyśleć, jak to zaczepić. No ale jakoś zaczepiłem i sobie siedzę. I się husiamy. I możemy sobie zaśpiewać. Deszcze niespokojne potargały sad. Wziąłem nożyk, idę naskrobać skory z brzozy, żeby rozpalić ogień. Bo to jedno z dzisiejszych praw. Ogień, woda, kawa. Spójrzcie, troszkę tego nazbierałem, fajnych takich płatów. Zaraz to sobie fajnie obczyszczę, przygotuję, żeby posłużyło za dobrą rozpałę.
Prawo pierwsze widzieliście, woda. Tak jak powiedziałem, po ocenie organoleptycznej nadaje się do picia. Teraz biorę się za złożenie ognia. Taki płat kory sobie. To trzeba oczyścić. No to jest brudne, wilgoć. Oskrobać nożem. A jeszcze tak na kolanie będzie lepiej. O. Oskrobiemy to, co jest niepotrzebne, mokre. Żeby mieć samą korę, płat taki kory. No co? Widzimy, że jest mokre, trzeba zeskrobać. Od razu mówię, że to jest wewnętrzna strona brzozy, kory. To mamy zewnętrzną. To sobie zaraz tak zmechacimy. Zrobimy taki drobny wiórek, na to pójdzie iskra. Ogień gotowy. Nóż do najostrzejszych nie należy. Ale co wymagać od noża za pięćdziesiąt złotych. Czy tam może sto. Ale są i noże w cenie pięciu dyszek, które naprawdę się fajnie sprawują. Na przykład Mora. To mam akurat nóż Solognac. Made in China. Do krojenia kiełbasy. Może się nie nadaje zbytnio, ale kogoś dziabnąć w bebechy by szło. Korę poskrobać też idzie. Dobra, nie będziemy tu robić wywodów na temat noża. Przygotowujemy nasz ogień. Korę sobie troszkę uciąłem taki płat i sobie ją tak zeskrobiemy. Dużo takich wiórków, żeby było drobnych. No to one nam się zapalą. Takie niteczki robimy. Spójrzcie, czy to widać. Tu. Czym więcej tego, tym lepiej. Nie śpieszyć się, powoli. W survivalu mamy czas. Nigdzie nam się nie śpieszy, chyba że na drugą stronę. A, bo tam do góry. Ale chyba raczej nie. Dobra, ja sobie przygotuję na spokojnie tą korę i widzę się z wami za chwilę. Zobaczcie, taki z pięć kawałków jest taka platforma, gdyż teren jest wilgotny i na tym rozpalimy ogień. Oto próba generalna. Zobaczymy, czy się uda.
Nie jest takie łatwe, aby się każdemu wydawało. A, krzesiwko, nożyk, ciu. Pociągnie raz i będzie się fajczyło. Trzeba tych iskierek trochę nakrzesać, żeby trafić. Natargałem sobie taki tasiemek z reszty tej kory. Teraz sobie będziemy dokładać. Pamiętajcie, powoli. Bez pośpiechu. Ogień musi oddychać. Rozpala się. Krzesiwko schowamy. Bez pośpiechu. Ogień musi poddychać. Jak się dusi, podnieśmy te nasze patyczki. O. To tak, żeby się nie podpalić.
Nie wiem, czy słyszeliście, ale przeleciało pendolino po torach, przez które musieliśmy przejść. Ogień się rozpala. Za chwilę położymy manierę z wodą, żeby się przygotowała. Tak, niech się pogotuje, jak już zacznie się gotować. dziesięć minut minimum, a najlepiej piętnaście. A to jeszcze taka mała wstaweczka. W tym miejscu paliło się moje ognisko. Zobaczcie, nie ma śladu. Drzewo zostało, niech sobie leży. Drewienko, drzewo, chrust. Po ognisku nie ma śladu.